Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy dwudziestego drugiego czerwca, środa w dwunastym tygodniu zwykłym. Rozważmy wspólnie fragment z Ewangelii, Ewangelia Mateusza siedem, wersety od piętnastu do dwudziestu. W lekcjonarzu nosi ona tytuł Fałszywi prorocy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezus powiedział do swoich uczniów: Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Poznacie ich po ich owocach. Czy wybiera się winogrona z ciernia albo z ostu figi? Tak dobre drzewo, każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może dobre drzewo wydać złych owoców, ani złe drzewo wydać dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień, a więc poznacie ich po ich owocach. Oto słowo Pańskie. Jezu, który w tym dzisiejszym nauczaniu ostrzegasz swoich uczniów przed fałszerstwem, przed oszustwem. Bądź uwielbiony, Jezu. Mówisz, jakimi technikami posługują się fałszywi prorocy. Przeoblekają się w owczą skórę, a wewnątrz są pełni drapieżne, są po prostu drapieżnymi wilkami. Bądź uwielbiony, Jezu. W kluczowym zdaniu, które wybrzmiewa dwa razy dzisiaj w tej Ewangelii, poznacie ich po ich owocach. Dajesz nam kryterium rozeznawania, Panie. I w tym kryterium bądź uwielbiony, Jezu. W porównaniu do natury, <clears throat> czy zbiera się winogrona z ciernia albo z ostu figi? Bądź uwielbiony, Jezu. Pokazujesz konsekwencje złych czynów. Że kto doprowadza do fałszu, będzie odrzucony. Nie może dobre drzewo wydawać złych owoców, ani złe drzewo wydawać dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień. Bądź uwielbiony, Jezu. Bądź uwielbiony w naszej mowie. Bądź uwielbiony w każdych słowach, które są dobre i które budują. Bądź uwielbiony, Jezu.
Ta dzisiejsza Ewangelia jest z jednej strony ostrzeżeniem, z drugiej strony Jezus podaje nam kryterium rozeznawania proroctw i pokazuje konsekwencje tego, że ktoś po prostu mówi fałszywe rzeczy, co się później stanie, powinno stać z takim proroctwem, z kimś takim, kto wprowadza w błąd też. I chciałbym zwrócić uwagę na to, że takie trudne fragmenty w Ewangelii, typu obłudnicy, fałszywi proroc, prorocy, my często myślimy sobie tak, prawdopodobnie ja nie mam z tym problemu. Tymczasem, gdybyśmy zrobili sobie taką dogłębną weryfikację, okazałoby się, że w pewnym wymiarze również i nas ta Ewangelia dotyczy, nawet jeżeli nie w całości. Bo yy, tak jak na końcu modliliśmy się w tej modlitwie litanijnej, bądź uwielbiony Panie w naszej mowie. Przychodzi mi inny fragment yy, teraz do głowy, bodajże z psalmu, postaw Panie straż przy moich ustach. Czyli modlitwa psalmisty wyraża chęć powierzenia swoich ust Bogu tak, by z nich wypływały dobre słowa, a nie te złe. Aby Bóg był strażnikiem naszej mowy. To jest taka główna myśl, którą chciałbym dzisiaj zostawić Tobie, bracie, siostro i sobie. Bóg, aby Bóg był strażnikiem naszej mowy. Bóg daje nam narzędzia, takie jak nasz umysł, e, wargi. Mm, daje nam po prostu też nasze predyspozycje, nasze organy, nasz, nasze obdarowanie, abyśmy mogli to wykorzystać w dobry sposób. I od naszej decyzji, od naszego rozporządzenia tymi dobrami zależy, jaka będzie na przykład szła narracja z naszych ust, w jakim kierunku będą podążać nasze kroki za głosem naszego serca, ale jakie to serce jest, czym jest ono nasiąknięte. I no właśnie, poznają nas po owocach. I tutaj mamy taką yy, dwie strony medalu, chciałby się powiedzieć. My możemy być odbiorcami proroctw i powinniśmy mieć wrażliwe ucho i reagować we właściwy sposób na przyjmowanie proroctwa, bo może ono być fałszywe. Jezus mówi, poznacie po owocach.
Ale z drugiej strony medalu my możemy być w posłudze prorockiej i ktoś nas może osądzić i powinniśmy yy, mierzyć się z tym, brać pod uwagę to, że również nas mogą osądzić yy, po owocach. Poznacie ich po owocach. Mm. A z drzewem kojarzy mi się fragment oczywiście z pierwszego psalmu. Że człowiek sprawiedliwy, który rozważa słowo, jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w odpowiedniej porze, a liście jego nie więdną. Wszystko, co uczyni, co czyni, jest udane. Jakim drzewem jesteś? Jakie owoce, jakie owoce wydajesz? Piękne są te porównania do natury, szczególnie teraz, kiedy e, przyroda, można powiedzieć, jest w całkowitym rozkwicie, rozpoczynamy lato. Można powiedzieć, że te, mm, kiedy podziwiamy tę przyrodę, naturalnie e, pięknie korespondują te teksty z tym, co nasze oko widzi e, za oknem. E, reasumując, każdy z nas jest drzewem, które przynosi owoc. I musisz liczyć się z tym, że w obowiązku jest twoje, twoim też umiejętność rozeznawania czyjegoś przesłania. A z drugiej strony to również ty wydajesz owoc przez swoje czyny, mowę i możesz być też poznany po owocach. A Bóg jest tym, który może w właściwy sposób za pomocą swojej łaski nasze usta, nasze czyny, nasze gesty uformować. Jeżeli się temu poddamy. Postaw, Panie, straż przy moich ustach. I o to się dzisiaj pomódlmy. Duchu Święty, dziękuję Ci za dar mowy, dzięki Ci za nasze czyny, które podkreślają też to, co mu mamy na ustach, co mówimy. Sprawa, byśmy we właściwy sposób korzystali z daru mowy i ogłaszania Bożych dzieł w stosunku innych ludzi, abyśmy mówili rzeczy, które rzeczywiście płyną od Ciebie, a nie coś, co jest naszym wymysłem, albo, nie daj Boże, miałoby to szkodzić komuś. Dlatego prosimy Cię dzisiaj słowami psalmisty, postaw straż przy naszych ustach, abyśmy w właściwy sposób prorokowali, czyli głosili dobre rzeczy nad ludźmi. I niech nasze czyny idą w parze za tym, co mówimy.
Spraw, Duchu Święty, aby owoce naszej działalności, naszego życia były piękne i aby były do zjedzenia, a nie do wyrzucenia. Bądź uwielbiony, Duchu Święty. Poznacie ich po owocach. To jest słowo, które dzisiaj zostawiam nam wszystkim. No i życzę pięknego, błogosławionego dnia. Może dzisiaj Twój dzień przyniesie piękny owoc. Amen.